Czy zastanawiałeś się kiedyś, co stanie się z Twoimi danymi w internecie po Twojej śmierci? W dobie cyfrowej zostawiamy po sobie ogromny ślad. Konta na portalach społecznościowych, zdjęcia, filmy, e-maile, dokumenty w chmurze, a nawet historię lokalizacji w telefonie. To cyfrowe życie, które trwa dłużej niż my, ale co się z nim dzieje, gdy już nas zabraknie? Każdy z nas generuje każdego dnia dziesiątki, a nawet setki megabajtów danych. To posty, komentarze, zdjęcia, ale też mniej widoczne elementy jak logi serwerów, dane o tym, gdzie byliśmy i co oglądaliśmy w internecie. Można powiedzieć, że każdy użytkownik internetu tworzy swoją cyfrową biografię, która istnieje równolegle do tej fizycznej. I ta biografia nigdzie nie znika automatycznie. Wielkie firmy technologiczne mają różne podejścia do danych po śmierci użytkownika. Na przykład Facebook wprowadził opcję konta memorialnego, które zmienia profil zmarłej osoby w swego rodzaju cyfrowy pomnik. Można tam zostawiać wspomnienia, kondolencje i zachować dostęp do zdjęć. Google oferuje menedżera nieaktywnego konta. To ustawienie, w którym możemy określić, co ma się stać z naszymi danymi, jeśli przez określony czas nie będziemy aktywni. Możemy wybrać, żeby nasze konto zostało skasowane, albo żeby wybrane osoby dostały dostęp do naszych danych. Inne platformy mają własne procedury. Najczęściej rodzina musi dostarczyć akt zgonu, by cokolwiek zrobić z kontem. Prawo w tej kwestii bardzo się różni w zależności od kraju. W wielu państwach dane osobowe chronione są także po śmierci i tylko spadkobiercy mogą wystąpić o ich usunięcie lub udostępnienie. W Unii Europejskiej RODO częściowo obejmuje także dane po śmierci, choć szczegóły regulują lokalne przepisy. To powoduje, że nie zawsze jest jasne, kto ma prawo decydować o naszym cyfrowym dziedzictwie. Coraz częściej mówi się o tak zwanym cyfrowym dziedzictwie. To pojęcie oznacza wszystkie treści, które zostawiamy po sobie online. Niektórzy zaczynają uwzględniać swoje konta w mediach społecznościowych czy dostęp do chmury w testamentach. Są też firmy, które zajmują się zarządzaniem cyfrowym życiem, czyli przechowują nasze hasła i instrukcje, co zrobić z danymi po naszej śmierci. Pojawia się także bardziej futurystyczny wątek. Coraz częściej słyszymy o projektach, które na podstawie naszych danych, wpisów, nagrań, zdjęć potrafią stworzyć cyfrowego awatara albo bota, który będzie odpowiadał podobnie jak my. Wyobraź sobie, że ktoś może jeszcze długo po twojej śmierci rozmawiać z twoją cyfrową kopią. To rodzi wiele pytań etycznych. Czy to wciąż my, czy już tylko iluzja? Czy to sposób na zachowanie pamięci, czy raczej coś, co utrudnia pogodzenie się ze stratą?
Ale nawet bez futurystycznych wizji istnieje sporo praktycznych problemów. Co jeśli nikt nie zna naszych haseł, a potrzebne są ważne dokumenty z konta e-mail? Co jeśli rodzina chce zachować zdjęcia, a firma odmawia dostępu, by chronić prywatność użytkownika? Albo odwrotnie, co jeśli ktoś nie chce, by jego dane po śmierci były komukolwiek udostępniane? To pokazuje, jak ważne jest, by pomyśleć o cyfrowym dziedzictwie zawczasu. Cyfrowe ślady po zmarłych mają ogromny wpływ na tych, którzy zostają. Dla jednych możliwość wejścia na profil bliskiej osoby, obejrzenia starych zdjęć czy przeczytania wiadomości to forma pocieszenia i sposób na pielęgnowanie pamięci. Dla innych jednak takie żywe konto w internecie może być bolesnym przypomnieniem, które utrudnia żałobę. Psychologowie zauważają, że cyfrowe dziedzictwo staje się dziś częścią procesu radzenia sobie ze stratą, tak samo jak rzeczy osobiste czy albumy ze zdjęciami. Różnica polega na tym, że internet nie zapomina, a treści cyfrowe mogą nagle wrócić w formie powiadomienia, przypomnienia o urodzinach czy wspomnienia sprzed lat. To sprawia, że temat cyfrowego życia po śmierci ma nie tylko wymiar technologiczny czy prawny, ale też głęboko emocjonalny. To, co zostawiamy w sieci, staje się częścią większej kultury pamięci. W przeszłości ludzie zostawiali po sobie listy, pamiętniki czy fotografie. Dziś są to tysiące postów, filmów, nagrań głosowych czy dokumentów. Historycy i socjologowie zwracają uwagę, że przyszłe pokolenia będą patrzeć na nasze czasy właśnie przez pryzmat cyfrowych śladów. To ogromna baza wiedzy o tym, jak żyliśmy, co myśleliśmy, czym się interesowaliśmy. Jednocześnie pojawia się pytanie, kto będzie mieć prawo zarządzać tą pamięcią i czy powinna ona być wieczna. Być może w przyszłości powstaną cyfrowe archiwa osobiste, które każdy z nas będzie mógł sam kształtować, wybierając, co ma przetrwać, a co powinno zostać zapomniane. W ten sposób cyfrowe dziedzictwo stanie się czymś w rodzaju nowoczesnej kapsuły czasu, świadectwem naszej epoki. Śmierć w świecie fizycznym jest oczywista, ale w świecie cyfrowym nie ma jasnej granicy. Nasze dane mogą trwać latami, dekadami, a nawet dłużej, jeśli nikt ich nie usunie. Możemy więc powiedzieć, że każdy z nas tworzy swoją cyfrową nieśmiertelność, czy tego chcemy, czy nie. Pytanie brzmi, czy powinniśmy nią zarządzać za życia? Czy warto zostawić instrukcje dla bliskich, czy też pozwolić, by nasze dane po prostu zostały w sieci jako cyfrowy pomnik? Jedno jest pewne. W erze internetu nasza obecność nie kończy się wraz z ostatnim oddechem.